Dopiero co się zaczęły wakacje praktycznie, a już mamy produkty z artykułów szkolnych z Pokémon. Mamy Bellibolta, Gengara, Piórnik, Charizardem, także o szkole nie da się zapomnieć. A dodatkowo jeszcze na tym odcinku otworzymy sobie boksika z Palafinem, także zobaczymy, co będzie w tych boosterkach, bo boosterków jest troszeczkę do otwarcia, chyba 10. Także ludziki, takie artykuły już są dostępne do zamówienia na stronie tcglove. Tam oczywiście zapraszam na stronę, zapraszam również do sklepu stacjonarnego, gdzie gramy regularnie w Pokemony i Disney Lorcanę na Piwnika w Radomiu. Także ludziki, bierzemy się za opening. Wiecie co? Będę pokazywał te produkty pojedynczo, żebyście mieli możliwość zobaczenia po prostu z każdej strony. Tutaj mamy gumkę z dwoma boosterkami, z Belliboltem. Figureczki są po prostu przecudowne. Szkoda tylko, że to są gumki, no nie? Bo szkoda będzie ich używać po prostu do tego, żeby ścierać. Mamy gumeczkę z Belliboltem. Kurczę, brudna jest jakaś, ale no to jest gumka, no nie? Więc do ścierania jest jak najbardziej. Da się chyba to wytrzeć. No fajne, naprawdę fajne te produkty są. Figureczki oczywiście robią robotę. W tym mini produkcie mamy dwa boosterki Temporal Force i Twilight Masquerade, czyli z aktualnych dodatków. Gengar jest jeszcze większym sztosem. Kurczę, powiem wam, że naprawdę, naprawdę te figureczki jakby były normalne, po prostu nie gumkowe. O kurczę, postawię sobie z chęcią gdzieś po prostu, bo tak to te gumki, jak sobie gdzieś położę, no to będzie problem z tym, że się będą bardzo, ale to bardzo mocno kurzyć. Oczywiście też mamy dwa boosterki, Twilight Masquerade i mamy też Temporal Force, więc cztery boosterki już. Figurka, właściwie gumka do ścierania z Gengarem. Gengusz, no też bardzo fajny. Mamy gumkę Made in China, nie Made in Japan, tylko China, bo w Chinach są produkowane takie gumeczki. No i powiem wam, że no robi wrażenie, ale powiem wam, że zapach tych gumek przypomina mi naprawdę czasy szkolne jeszcze. <laughs> No i mamy też piórnik. Piórnik jest z Charizardem i powiem wam, że design tego piórnika, jakbym był w podstawówce albo nawet w liceum, to prawdopodobnie jeszcze mógłbym korzystać z tego piórnika, chociaż liceum to chyba cringe'owo już, no nie? Ale w sumie ja jestem takim świrem, pokeświrem, więc myślę, że w liceum też mógłbym nosić po prostu taki piórnik. Okej, otwórzmy sobie piórnik z Charizardem. Odwracamy sobie na drugą stronę. O kurcze, mamy Miraidona i Koraidona. Okej, czyli tutaj takie typowe Scarlet and Violet. Otwórzmy sobie, sprawdźmy, co jest w środku. I oczywiście w środku kolejne dwa boostereczki.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Twilight Masquerade i Temporal Force. Okej, szukamy grywalnych kart. Taki piórnik No taki metalowy po prostu, zwykły, no nie? Nie wiem, czy mi się przyda teraz w tym momencie, ale może z drugiej strony lubię sobie od czasu do czasu coś porysować, więc może sobie będę chował tutaj jakieś markery, mazaki, czy zakreślacze, albo ołówki, albo coś w tym stylu, po prostu, no nie? No i jeszcze jeden agent został, Palafin Box, którego sobie też otworzymy na tym odcineczku, więc zrobimy booster breaka. <laughs> Otworzymy sobie po prostu 10 boosterków. I tutaj Palafin, to są wszystkie dosyć nowe produkty, więc ludziki, no jeżeli chcecie jeszcze dorwać te itemki, te itemzy, tak zwane skarby i tym podobne, no to oczywiście wchodźcie na tcglove, bo tam macie te produkty. Mamy Palafina EX-a, mamy tutaj Finizena i mamy też Palafina takiego zwykłego, jeszcze nie zamienionego, bo tutaj ten Palafin super bohater jest wtedy, kiedy po prostu zamienimy Pokemona, no nie?
It sound right, boy.
Chyba dobrze to wytłumaczyłem. Wiecie chyba, o co mi chodzi. W razie czego to piszcie, śmiało wytłumaczę wam to w komentarzu. <laughs> Ok, karta Jumbo 1 500 780 już w mojej kolekcji. Idzie na bok. No i 4 boostereczki. Twilight Masquerade, Temporal Force, Twilight Masquerade i Obsidian Flames, więc szansa na Charizarda jeszcze będzie w tym boksiku. Karty promki, Palafin i jak zwykła karta. I proszę bardzo was, kodzik jest dla was oczywiście. Figureczki niech sobie stoją, niech sobie zostaną po prostu, a my się bierzemy za opening 10 boosterków z różnych serii. Także, no ludziki, bierzemy się za pierwszy boosterek Twilight Masquerade z Ogerponem roślinnym. Patrzmy, co jest w tym boosterku konkretnie. Odwracamy i mamy Helioptile'a, Finizena, ok. To chyba też z boksu właśnie z tego Palafina jest, więc Finizen, Palafin, ok, Tatsugiri dosyć grywalnie, Thwackey, Growlithe Hisuiański i Ogerpon EX, tylko że to w wersji walczącej, no nie?
It sound right, boy.
Kurde, pierwszy boosterek, pierwszy dropik. A, jeszcze kodzik, zapomniałem wam dać kodziku. Także dropik już jest, jest fajnie, podoba się mi. Następny boosterek Temporal Force, także lecimy z openingiem. Drugi boosterek, mam nadzieję, że będzie drugi dropik i tych dropów tutaj mi nie zabraknie, no nie? Chciałbym po prostu coś fajnego trafić. Chciałbym, mam chrapkę na coś takiego, uderzyłem Bellibolta. Na coś takiego, no konkretnego, coś fajnego by mi się przydało. Explorer Guidance jest spoczko, jest trenerem grywalnym, Morty Conviction też się przyda, Mudbray, Excadrill i Miraidon Future, Pokémon Baby Miraidon do Future Boxa.
It sound right, boy.
Ale niestety Future Boxem ja nie gram, albo stety, bo w sumie jakoś nie przepadam za tym deckiem po prostu. I patrzymy, co jest dalej. Kodzik dla was oczywiście. I mamy Varuma, Wattrel, ok.
Spoczko. Goldeen do śmiesznego deku, który bije jakoś, kurde, nie wiem, magicznie po 200. Kieran. Okej. Sunkern. Sunflora! Tak jest! Jest i Illustration Rare pierwsza karta na tym odcinku. Jaka do tego ładna. Sunflora strasznie fajna karcioszka. No powiem wam, że jestem bardzo, ale to bardzo uszczęśliwiony już, zadowolony. I mam nadzieję, że na tej Sunflorze się tutaj opening nie skończy. Także pierwsze boosterki, bo nie przetasowałem, są konkretnie z boksu z Palafinem. Ok, Obsidian Flames, kolejny boosterek. Tutaj jest ostatnim już boosterkiem z tego boksika właśnie, bo 4 boosterki były w tym boksie. Mamy oczywko, kodzik, 3 boosterki otworzone, 2 dropiki. No nie jest źle, nie jest źle. Drop rate naprawdę mnie zadowala w jakimś stopniu. Mamy Salazzla, Houndooma, Odisha i Toxtricity City, także 2 do 2, jeżeli chodzi o dropy i nie dropy. <laughs> Ok, Twilight Masquerade, kolejny boosterek, to już piąty na tym openingu. Patrzmy sobie, kodzik oczywko i patrzymy, czy tutaj w tym Twilight Masquerade trafi się jakaś bardzo, ale to bardzo ładna karta. Mam nadzieję, że mi się trafi Kieran. Szukam też z tego dodatku konkretnie postaci, której nie pamiętam imienia, <laughs> ale może się trafi, to wam powiem, o którą mi postać chodzi konkretnie. Chodzi o kartę fotografką, która jest fotografką w grze i robi zdjęcia Growlithe'owi i możesz sobie też zdjęcie zrobić w grze. I tak to wygląda, także no wiecie chyba, o kogo mi chodzi, no nie? Wiglett mnie nie przestanie śmieszyć, po prostu ten Pokémon jest strasznie dziwny. Rescue Board przyda się. Ok, Reroll, Relor, Metang kolejny, przyda się też do niektórych deków, metalowych przede wszystkim. I zostały 4 boosterki do końca. Sinicza, Siniszcza, czy jak to się tam nazywa ten Pokémon? Pokémon Zielona Herbatka, Pokémon Matcha chyba prawdopodobnie, bo chyba na tym wzorowanie jest. Grookey, Finizen, Caretaker, ok, Probopass, Heracross, Love Ball, Drakloak reversowy, też się przyda, dosyć mocno grywalny może być, Conkeldurr i Luxray EX. Szkoda, że nie full artowy, bo strasznie mi się ten full artowy Luxray podoba i chciałbym dropnąć tego Luxraya. Jest totalnym sztosikiem, nie jest źle, bywało dużo gorzej. Ale jeszcze 3 boosterki przed nami. Tutaj Temporal Force, może jakiegoś Iron Handsa wyjmę. Kto to wie, chciałbym bardzo mocno. Kodzik dla was i patrzmy, i patrzmy. Azumarill, słodziak straszny. Jumper, Medicham, Eri, do control decku może się przydać. Boxed Order, Beldum, Wow, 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 wow! Kto to? Proszę bardzo, Iron Boulder EX i to jeszcze Ultra Illustration Rare. No nie spodziewałem się, no nie spodziewałem się, bardzo fajnie. Kurde, Berek, ale fajnie, ale ładna karta. Naprawdę bardzo ładna karta i kojarzy mi się tutaj z myszką Miki przez te kółka, widzicie? Myszkę Miki, czy tylko ja jestem taki lorkanowy? <laughs> No proszę bardzo, Iron Boulder jest naprawdę bardzo ładną kartą. Ciekaw jestem ceny tej karty, bo podejrzewam, że nie będzie jakoś wybitnie duża ta cena, ale powiem wam, że no robi wrażenie, robi robotę i to mi się kolejny raz bardzo podoba. Chyba zacznę kupować więcej tych produktów takich pobocznych, że tak powiem, no nie? Takich niepozornych, bo widzę, że jakieś dropiki w tych produktach się kryją. Okej, mamy tutaj Hothuta, Beldama, w ogóle jest tak krzywo wycięty, mi się wydaje, nie. Rolycoly, Centiskorch, Buddy Buddy Puffin, bardzo, ale to bardzo dobrze. Potrzebuję tych puffinków, jeszcze ze dwa, Rockruff, Carkol i Whimsicott. No niestety, przedostatni boosterek bez dropa, ale Last Pack Magic i to Twilight Masquerade, także ludziki, trzymajcie kciuki, żeby tutaj było coś mega konkretnego. Energia mi się jak zwykle wysuwa razem z kodem i patrzmy, Growlithe, Monferno, Nosepass, Jynx, Revavroom, Ogre Mask, Sunflora, Cook, Kucharz, ok, Slurpuff i Heatran, niestety bez dropu, ale i tak jestem bardzo mocno zadowolony. Figurki widać, że też zadowolone z dzisiejszych dropów, a jeżeli wam podobał się odcinek, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Komentarz też mile widziany. Dziękuję za dziś, trzymajcie się, siema!